Cześć, witajcie. Dzisiaj robimy znowu odcinek z domu, mianowicie porozmawiamy sobie o uprawie pomidorów, czyli jak uprawiać pomidory, żeby mieć udane plony. Będzie to spora aktualizacja poprzedniego filmu, który ma już ponad milion wyświetleń, ponieważ postanowiłem zaktualizować niektóre informacje z racji tego, że trochę się przez te parę lat zmieniło, przede wszystkim ja, przede wszystkim sposób mojego myślenia, no i też sposób uprawy tych pomidorów. Więc może zacznijmy od tego, że idealna ziemia pod uprawę pomidorów jest piaszczysto-gliniasta, tak żeby jednak trzymała tę wodę, ale była w miarę przepuszczalna. Najlepiej o odczynie P H lekko kwaśnym. To jest taka podstawa, która zagwarantuje nam sukces. Na przykład jeżeli wiemy, że w maju będziemy sadzić pomidory, to na jesień warto zadbać o to, żeby ta gleba była jednak dobrze nawieziona z bardzo prostego względu. Z tego względu, że dobrze nawieziona gleba gwarantuje nam dobry rozwój i wzrost pomidorów. Jeżeli chodzi o to, czym nawozić glebę, no to ja polecam Wam albo oborniki, albo kompost. Z racji tego, że jestem osobą, która raczej używa nawozów naturalnych, ponieważ jestem tego zdania, że jeżeli ja mam sobie coś wyhodować na glebie, która jest zasalana, która jest sztucznie nawożona, no to wolę sobie kupić mm, owoce czy tam warzywa w sklepie, mm, niż je po prostu uprawiać w gruncie dla własnego użytku. Więc jeżeli już kupimy pomidory, posadzimy pomidory, pamiętajmy, żeby o nie dbać. Co mam na myśli? Od razu przy sadzeniu pomidory, pomidorów, pomidory palikujemy, czyli wbijamy palik, albo metalowy, albo drewniany. Ja polecam drewniany i miejmy od razu najlepiej jakiś bawełniany sznurek. Pomidory są dość ciężkie. Na początku może się tak kompletnie nie wydawać, natomiast jeżeli chodzi o mm, cały ciężar, kiedy już są owoce, no to jednak one trochę ważą, więc wymagają palikowania. Oczywiście zostawiając trochę luzu, żeby pęd mógł też rosnąć. Rzeczą, o której też chciałem powiedzieć, jest sadzenie pomidorów do mm, gruntu. Sadzimy, jeżeli mamy liścienie, to przeważnie jeszcze jest tyle miejsca pod nim. Sadzimy aż po pierwsze liście pomidora, przynajmniej ja tak robię, ponieważ wtedy system korzeniowy urośnie jeszcze na łodydze, przez co będzie miał więcej korzeni ten pomidor, co da również efekt taki, że roślina będzie mocniejsza, stabilniejsza i nawet w okresach suszy poradzi sobie lepiej, ponieważ będzie miała tych korzeni więcej, czyli więcej tej wody będzie z gruntu pobierać, łącznie ze składnikami pokarmowymi. Podczas wzrostu pomidorów należy przede wszystkim pamiętać o tym, żeby usuwać regularnie wilki, czyli tak zwane dzikie pędy. Dzikie pędy wyrastają z pomiędzy łodygi a liścia, czyli jakby kolejny pęd. Dlaczego to jest tak ważne? Ponieważ jeżeli dopuścimy do tego, że takich pędów, jakby tu jest jeden pęd główny, ma być przewodni, Tu jest liść i tu sobie wyrasta liścień na przykład. Jeżeli nie liścień, tylko przepraszam, wyrasta ten wilk. Jeżeli pozwolimy na to, żeby te wilki wyrastały, to nie będziemy prowadzić pomidora na jeden pęd główny, tylko będzie mnóstwo innych, przez co efekt będzie taki, że te owoce na przykład będą drobniejsze albo będzie ich mniej, a roślina niepotrzebnie będzie tracić energię na produkcję miliona pędów, zamiast skupić się na jednym pędzie. Ja u siebie pomidory przeważnie prowadzę na jeden pęd, ewentualnie na dwa, w zależności od tego, co chcę osiągnąć i ile mam miejsca, bo u mnie jest co roku tak, że albo mam dużo pomidorów, albo mam dużo ogórków, albo mam dużo selerów i przeważnie stawiam na dwa trzy gatunki w warzywniku, oczywiście mnóstwo ziół, właśnie po to, żeby był ten płodozmian, żeby nie było rok w rok pomidorów, bo też zaraz do tego dojdziemy. Więc tak jak mówię, na jeden dwa pędy. Jeżeli chodzi o pomidory koktajlowe, tutaj jest bardzo fajny sposób na to, żeby miał dużo pędów, ale żeby fajnie wykorzystać tą przestrzeń. Mianowicie uprawiam pomidory na siatce, na ogrodzeniu, więc wtedy trzy, cztery, pięć pędów spokojnie mogę puścić i też jednak pamiętam o tych liścieniach. Zauważyłem, że takie pomidory nie leżą na ziemi, przez co są bardziej słodkie, są bardziej, powiedzmy, dosłonecznione, przez co faktycznie te owoce i są większe, i są smaczniejsze, i taki pomidor rzadziej choruje. Jeżeli już jesteśmy przy chorobach pomidorów, no to dodam, że raczej mi się nie zdarza, żeby pomidory chorowały, no chyba że są bardzo deszczowe lata, wtedy pomidor często łapie albo czarną plamistość, w sensie taką zgniliznę, albo zarazę ziemniaczaną. No to jest oczywiście bardzo niekorzystne dla pomidorów, ponieważ jak złapie już taką zarazę, jak ten owoc zaczyna robić się czarny, no to niestety taka roślina mm, raczej nie przetrwa niestety, więc lepiej jest zapobiegać niż mm, leczyć, tak samo jak ze zdrowiem człowieka. Mm, więc na przykład ja używam gnojówki z pokrzyw. Czym jest gnojówka z pokrzyw i jak się ją robi, znajdziecie film na moim kanale. I gnojówką z pokrzyw raz na dwa tygodnie podlewam regularnie pomidory, ponieważ gnojówka z pokrzyw wzmacnia naturalną obronność roślin, jak również wykonuję opryski z gnojówki z pokrzyw. Robię to przeważnie w stosunku jeden do pięciu, czyli szklanka gnojówki na pięć szklanek wody. Taką miksturą psikam sobie raz na tydzień, przez co nie dość, że rośliny są jeszcze fajnie dożywione, wzmocnione, no to mniej chorują. Kolejna rzecz, jaką należy pamiętać o uprawie pomidorów, to jest jedzenie i picie, <laughs> tak najbardziej popularnie mówiąc. Pamiętajmy, że w fazie wzrostu jest potrzebne y, trochę azotu, natomiast głównie skupimy się tutaj na potasie i na fosforze. Chodzi o to, że potas i fosfor pomagają w utworzeniu faktycznie mocnych, dobrych, dużych owoców, przez co no też te owoce będą dobrej jakości. Jeżeli chodzi o wodę, jak wiadomo, pomidor składa się głównie z wody i tej wody nie powinno im brakować. Ja codziennie moje pomidory wieczorem podlewam w takim sezonie upalnym. Dlaczego wieczorem? Dlatego, że podlewając rano pomidory, dopuszczam do tego, że ta woda może szybciej wyparować, kiedy zrobi się gorąco. Mam na myśli wieczorem koło dziewiętnastej, żeby ta godzina jeszcze była, jeżeli gdzieś tam jakiś pęd zostanie zmoczony przeze mnie. Chodzi o to, żeby podlewać pomidory tylko i wyłącznie do gleby, nie lać ich po liściach, broń Bóg, ponieważ wtedy istnieje ryzyko tego, że złapią nam właśnie choroby grzybowe, a tego oczywiście nie chcemy, bo zależy nam na tym, żeby te pomidory jednak były po prostu zdrowe i dobre. Mm. Istnieją dwa gatunki pomidorów. Jest pomidor samokończący i pomidor, który sam nie kończy. Jeżeli chodzi o pomidory samokończące, nie mamy problemu z tego względu, że one w pewnym momencie przestają rosnąć, dojrzewają owoce, które są i spokój. Natomiast jeżeli chodzi o pomidory, które same nie kończą, ja gdzieś w okolicach sierpnia, tak w drugiej połowie przycinam górną część rośliny, tak żeby skupić się na tym, żeby owoce zdążyły dojrzeć. No bo wrzesień wiadomo już jest nieraz deszczowy, jest brzydki, chłodniejszy, więc te pomidory niepotrzebnie siedziałyby na krzaku i się tam marnowały po prostu. A też nie chcemy, żeby się zepsuły, więc obcinam sobie i regularnie nawożę, podlewam. Nigdy, przenigdy i zawsze to powtarzam, liście nie mogą stykać się z ziemią, ponieważ w ziemi też jest, no jednak nie ukrywajmy, dużo takich patogenów i tak dalej. Więc roślina, która ma kontakt z ziemią, mianowicie liście, mogą poprowadzić choroby dalej. Więc ja polecam tak, żeby każdy liść od dołu, te dwa liście przynajmniej były usunięte, żeby było po pierwsze miejsce na podlewanie, żeby tych liści nie moczyć, żeby one się nie stykały z ziemią i tak samo, żeby miały przewiew. Więc fajnie jest przerzedzić co jakiś czas liście, tak żeby odsłonić owoce, oczywiście nie za dużo, bo jak wiadomo roślina też karmi i żyje z fotosyntezy, tak to też powiedzmy może w skrócie, więc potrzebuje jednak tych liści do jej prawidłowego przeprowadzenia. Natomiast część liści fajnie jest oberwać. Ja robię tak, że dojrzewa mi grono na dole, więc obrywam liście do następnego grona, zostawiając jeden pod spodem. Potem kolejne obrywam tak, żeby nie marnować mm, też na produkcję mm, liści. Podobnie jest z drzewami. Wiele osób mówi, że nie przycina śliw, jabłoni, ponieważ przecież jest dużo pędów, to będzie dużo owoców. Nie do końca jest to prawdą, ponieważ stawiamy na jakość, a nie na ilość pędów. Owoce będą większe, owoce będą mocniejsze, smaczniejsze, zdrowsze, jeżeli tych pędów będzie mniej, a będą one konkretne. Podobnie z pomidorami, dlatego pomidory prowadzimy na jeden pęd.
Jeżeli widzimy, że pomidor jakikolwiek zaczyna chorować, no to najlepiej jest go usunąć z bardzo prostego względu, żeby nie roznosił właśnie tych chorób na inne sztuki, ponieważ jeszcze wtedy można uratować. I broń Boże, nie dajemy takiego pomidora, który się nam psuje, choruje, do kompostownika, ponieważ wtedy też rozprowadzamy zarazę i na następny rok, zanim się jej pozbyć, to my będziemy jej mieć jeszcze więcej. Tak samo nie sadzimy pomidorów dwa lata na tym samym stanowisku. Polecam raz na dwa lata je posadzić, czyli na przykład dwa tysiące osiemnasty, dwa tysiące dziewiętnasty sadzimy coś innego, dwa tysiące dwudziesty możemy posadzić śmiało pomidory. I dbać o to przede wszystkim, tak jak mówię, nawodnienie, odżywienie tych roślin. Żadnej chemii, proszę Was, nie stosujcie, ponieważ no, możecie sobie kupić w sklepie, przynajmniej ja jestem tego zdania. Więc co, tyle chyba ode mnie. Mam nadzieję, że ten film Wam się krótki spodobał. Było to takie uaktualnienie poprzedniego filmu, w którym byłem no młodszy o wiele i trochę inaczej też podchodziłem do tego, jednak no troszkę się zmieniło. Natomiast mówię, są warunki domowe, jest zima, postanowiłem, że też mogę się tak dzielić, przecież nie muszę siedzieć na tle tych pomidorów, mogę siedzieć na tle o Tediego, proszę bardzo, i nagrywać Wam te filmy z domu. Także życzę Wam udanych plonów, mam nadzieję, że skorzystacie z porad. Jeżeli oczywiście film się podobał, udostępnijcie go koniecznie dalej, niech ludzie mają pożytek, bo wiem, że z tamtego filmu, gdzie miał ponad milion wyświetleń, tego pożytku było. Wiele osób pisało do mnie na maila z podziękowaniami, że super im rosną pomidory, więc o to mi chodzi, żeby dzielić się wiedzą. Natomiast w komentarzu możecie napisać, mm, jakie macie pomysły na kolejne filmy. Jeżeli któryś mi się spodoba, oczywiście wezmę go pod uwagę, więc dziękuję Wam bardzo za uwagę, za poświęcony czas. Zachęcam do zostawiania subskrypcji i lajkowania, jeżeli się oczywiście podobał. Każda konstruktywna krytyka jest wskazana, więc również zachęcam do komentowania. Dziękuję bardzo.